Cześć! Słuchajcie, mówiłam, że będzie jeszcze jedna karteczka właśnie z serii takich prostszych, ślubnych. Ta jest zapakowana w taką akryl kopertę. Pochlapałam tutaj złotym tym proszkiem i dodałam jeszcze taki element zdobienia, plus do tego serduszko tu, ponieważ zrobiłam ją zamykaną na rzep, tak? Więc to serduszko wydało mi się takie fajne w tym miejscu. Ale przejdę już do samej po prostu kartki. Tak, słuchajcie, tak wygląda. Jest to baza od Goatbox, ta taka tagowa, tylko nie wiem, czy jedynka, czy dwójka, już po prostu nie pamiętam. I ozdobiłam ją tutaj złotem lustrzanym, jeżeli chodzi o papier, i taką kolekcją od Paper Heaven. Kto ma, no ja po prostu uwielbiałam ją, chyba to tam się nazywało, coś tam dama, złota dama, czy coś takiego. No po prostu byłam zakochana bardzo w tej kolekcji. Szkoda, że ich niestety już po prostu nie ma. Naprzód dałam tekturkę, nie pytajcie mnie się skąd, bo naprawdę nie wiem. Gdzieś tam po prostu chyba podczas jakiejś wymianki dostałam, czy jakieś nagrody. Pomalowałam na złoto. Bardzo mi się podoba ten element tutaj kolorystyczny. On jest taki zgrany bardziej po prostu jak ten papier i te tutaj dodatki. Troszeczkę pochlapałam, a środek to tak prawdę powiedziawszy dosyć taki jest czysty, tak? Tak to można nazwać, ale myślę, że przez to jest bardzo elegancko. Tutaj są życzenia, oczywiście tam jeszcze coś będzie dopakowane w ramach prezentu. Co się nie zmieści, to po prostu tu się włoży, a jak nie, to do koperty. I tak wygląda tył. Widzicie, chlapanie, papier, a myślę, że pomimo tego, że jest to jak dla mnie bardzo, bardzo taka prosta kartka, jest naprawdę efektowna. Nie wiem, co wy tam myślicie, dajcie znać. I cudownego dnia Wam życzę. Pa!